Czy czasem czujesz, że nikt naprawdę cię nie rozumie? Jakbyś mówił innym językiem niż reszta świata. Może to nie twoja wina. Może po prostu masz jedną z najrzadszych osobowości, o których pisał Carl Jung. Dziękujemy Wam, że jesteście z nami i słuchacie treści, które tworzymy na kanale Mapa Duszy. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, zostaw proszę łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić naszych nowych materiałów. A teraz przechodzimy do głównego tematu dzisiejszego odcinka. Są tacy ludzie, którzy od najmłodszych lat czują, że nie do końca należą do tego świata. To nie kwestia bycia wykluczonym, nie chodzi o szykany czy brak akceptacji. To coś cichszego, głębszego. To wewnętrzne poczucie oddalenia. Gdy wszyscy wtapiają się w tłum, oni cofają się o krok. Obserwują, słuchają, czują i milczą. William był właśnie takim dzieckiem. Kiedy inne dzieci biegały po szkolnym dziedzińcu, on siadał pod drzewem, bazgrał coś w notesie i wyobrażał sobie świat, w którym wszystko ma duszę. Liść, promień słońca, a nawet wiatr. Wraz z wiekiem nie stracił tej wrażliwości. Po prostu stała się cichsza, subtelniejsza. William nie mówił wiele. Ale gdy już się odzywał, ludzie milkli, bo każde słowo brzmiało tak, jakby pochodziło z miejsca, do którego inni nie mieli dostępu. Carl Jung opisał kiedyś takich ludzi jako jednostki rzadkie. Dusze o takiej głębi, że trudno im w pełni wpasować się w codzienność. Według niego jednym z najbardziej charakterystycznych objawów takiej osobowości jest naturalne poczucie odmienności. Nie wynika ono z braku pewności siebie. Nie jest też efektem słabych umiejętności społecznych. To po prostu efekt życia z wewnętrznym światem tak bogatym, że powierzchowność codzienności wydaje się nudna. Tacy ludzie nie dają się łatwo porwać chwilowym modom. Potrafią być na środku imprezy, a myślami błądzić wokół pytania, czym tak naprawdę jest czas. Kiedy inni mówią o modzie czy plotkach, ich umysł krąży wokół samotności śmierci albo sensu istnienia duszy. Nie udają, że coś ich interesuje, jeśli naprawdę tego nie czują. I nie dlatego, że chcą być inni. Po prostu nie potrafią udawać. Izabel była jedną z nich. Pracowała w branży medialnej, gdzie trzeba być zawsze uśmiechniętym, szybkim i nieustannie podłączonym. Ale wewnątrz czuła się, jakby nosiła maskę. Po spotkaniach pełnych śmiechu wracała do swojego małego mieszkania, gasiła światło i siedziała w ciszy przez wiele godzin.
Nie umiem już żyć w połowie prawdziwie, a w połowie na pokaz, wyznała kiedyś jedynej osobie, która ją rozumiała, Eliahowi. Elijah był pisarzem żyjącym na uboczu. I on również kiedyś czuł się jak obcy na tej planecie. To porozumienie bez słów sprawiło, że oboje potrafili być razem w zupełnej ciszy, bez konieczności tłumaczeń. Ludzie o rzadkiej głębi nie lubią hałasu, nie umieją udawać. Wolą milczeć niż powiedzieć coś, co nie zgadza się z ich wnętrzem. A jeśli mają wybierać między samotnością a sztuczną obecnością innych, wybierają samotność. Dlatego często nazywa się ich dziwakami, introwertykami albo zbyt wrażliwymi. Ale prawda jest taka, że oni po prostu żyją głębiej. W miejscu, gdzie emocje nie są rozmyte, a każda chwila musi mieć czas, żeby się zadomowić. Jeśli ty również czułeś się kiedyś dziwnie inny, jeśli zastanawiałeś się, czemu nie potrafisz ekscytować się tym, co dla innych jest normalne, być może i ty należysz do tych rzadkich dusz. I nie jesteś sam. W świecie, gdzie króluje hałas i pośpiech, to właśnie te ciche, głębokie dusze tworzą przestrzeń dla refleksji, dla uzdrowienia i dla prawdy. Bo są rzeczy ważniejsze niż dopasowanie, jak chociażby odwaga, by być prawdziwym. Jeśli istnieje jedna zdolność, którą Carl Jung uznawał za świętą, a którą współczesne społeczeństwo często pomija, to jest to intuicja. W modelu funkcji psychicznych Junga intuicja to nie tylko ulotne przeczucie czy nie mające podstaw szósty zmysł. To sposób odbierania rzeczywistości bez analizy, bez logicznego rozumowania. To głęboki, niemal mistyczny kontakt z tym, co dopiero się ujawnia. Dla dusz rzadkich, tych cichych, głębokich, wyczulonych, intuicja nie jest narzędziem. Jest praczęścią ich istnienia, cichym strumieniem, który prowadzi przez chaos zewnętrzny w kierunku wnętrza. Wróćmy do Elijaha, pisarza żyjącego na uboczu. Miał stabilne życie w finansach, logiczne decyzje, komfort. A potem, bez powodu przynajmniej logicznego, rzucił to wszystko. Przeprowadził się nad jezioro, zaczął pisać każdego ranka, otwierając się na głos, którego wcześniej nie słyszał, intuicję. Dla Junga intuicja to most między świadomością a nieświadomością. To umiejętność dostrzegania tego, co jeszcze się nie wydarzyło, ale już istnieje w głębi.
Czasem wystarczy ulotne spojrzenie, cichy ton głosu, drobny gest, żeby zobaczyć cały obraz ukrytych emocji. Izabel, specjalistka mediów, to kolejny przykład. Na spotkaniu wychwalano nowy projekt, wszyscy klaskali. Ona jednak dostrzegła coś innego, ledwo dostrzegalne zmarszczenie brwi u szefowej. Po spotkaniu podeszła i zapytała, czy wszystko w porządku. Minęło kilka sekund i kobieta wybuchła płaczem. Straciła matkę 3 dni wcześniej. Nikt poza Izabel tego nie zauważył, bo ona słuchała języka bez słów, energią, ciszą, tym, co niewypowiedziane. Ale to dar i zarazem ciężar. Intuicja nie pozwala przełączyć się na tryb wyciszony i ignorować fałsz, gdy inni udają. Jung powiedział, nosić maskę i zapomnieć, że się ją nosi. Ci, którzy widzą przez tę maskę, nie mogą patrzeć w inną stronę. James, projektant, zakończył 3-letni związek z dziewczyną, którą wszyscy kochali. Była miła, inteligentna, bezpieczna. Ale James widział, że nie żyje swoim życiem, tylko żyje tym, co od niej oczekiwano. To nie było oszustwo, ale brak autentyczności. I on nie mógł być z kimś, kto sam siebie oszukuje. Jung mawiał, że nie oświecamy się wyobrażając sobie światło, ale uświadamiając sobie ciemność. Ci, którzy mają silną intuicję i delikatną wrażliwość, dostrzegają tę ciemność w innych i w sobie. Bo uczciwość często jest trudniejsza niż miłość, a czasem nawet ważniejsza. Dar intuicji może nie upraszczać życia, ale sprawia, że jest ono bardziej prawdziwe. Jeśli czujesz się zmęczony tym, że postrzegasz za wiele, czujesz więcej niż inni. Pamiętaj, w świecie iluzji, twoja szczerość to rzadkie światło, o którym Jung mówił. Światło zrodzone z uświadomionej ciemności. W świecie, który nigdy nie przestaje mówić, gdzie każda minuta jest przeznaczona na powiadomienia, media społecznościowe, wiadomości i oczekiwania. Są ludzie, którzy czują potrzebę zniknięcia. Nie po to, by uciec, ale po to, by wrócić do siebie. Dla nich samotność to nie lęk, to wyzwolenie. To jedyne miejsce, gdzie mogą być sobą bez udawania siły, bez fałszywych zainteresowań, bez pokazywania się, by zasłużyć na akceptację. Carl Jung nazwał to procesem odłączenia, by zintegrować, niezbędny krok w drodze do indywidualizacji. Osoby o rzadkiej wrażliwości nie potrafią żyć w hałasie przez długi czas. Nie tylko dlatego, że są introwertykami. To oni noszą w sobie duszę, potrzebują przestrzeni, by usłyszeć jej najcichszy głos.
Kiedy inni szukają relaksu w tłumie, oni odnajdują go w ciszy, czterech ścian, głębokim oddechu i po prostu byciu. Rebeka, malarka z Paryża, co wieczór po zaśnięciu dzieci, zamiast scrollować lub dzwonić do znajomych, siada przed sztalugą. Nie po to, by stworzyć dzieło na sprzedaż, ale by usłyszeć siebie. W cieniu lampki przy lekkim szumie miasta, część niej, która cały dzień milczała, mówi. I wtedy ona żyje. Bez ocen, bez wymagań, bez presji bycia kimś. Jung twierdził, że tylko w samotności człowiek spotyka nieświadomość. To tam wyłaniają się cienie, fragmenty niezaakceptowane, które chcą wrócić do całości. Dla dusz rzadkich samotność to nie pustka, to życie. Bo najgłębsza samotność nie rodzi się z bycia samemu, lecz z bycia w tłumie i braku zrozumienia. Dlatego powierzchowne rozmowy o pogodzie, celebrytach czy promocjach wyczerpują ich siły. Nie z arii wyższości, ale dlatego, że ich myśli bywają gdzie indziej. Co naprawdę porusza moją wewnętrzną przestrzeń? Czy żyję wiernie sobie? Czasem ból rodzi się z tego, że ktoś porusza się po powierzchni życia, gdy oni dążą do głębi. Andrew, programista, ma to, o czym wielu marzy: stabilną pracę, wysoką pensję, głośnych znajomych. A jednak po każdym spotkaniu czuje pustkę. Nikt nie wie, że nocami nie gra w gry, lecz czyta Junga, pisze dziennik, próbując zrozumieć swoją samotność nawet wśród rzeszy ludzi i śmiechu. Próba udawania zewnętrznego ja była najbardziej męcząca, bo czymże jest udawanie kimś, kim się nie jest? Dla takich osób jak Andrew i Rebecca każde wyjście w świat to założenie niewidzialnej zbroi. Wiedzą, jak działać w grupie, jak zachować się towarzysko, jak śmiać się we właściwym momencie. Ale też wiedzą, że tylko w ciszy zobaczą swoje odbicie w wewnętrznym jeziorze. Jung powiedział: kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy w głąb, budzi się. Dla rzadkich dusz to odwrócenie się do wnętrza, nawet gdy świat na zewnątrz rozświetlony i głośny. To oni wiedzą, prawdziwe piękno nie należy do powierzchowności, lecz do głębi historii ludzi i siebie. Jeśli poczułeś kiedyś, że potrzebujesz samotności bardziej niż hałaśliwego towarzystwa, jeśli odczuwasz ból mówiąc coś, czego nie czujesz, to nie masz problemu. To możliwe, że nosisz w sobie duszę wyjątkową, cichą latarnię w erze Jupiterów. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, po co mi to wszystko? To nie pytanie filozoficzne, nie oznaka negatywności. To dzwon alarmowy z dalekiego dna duszy, miejsce, gdzie ego nie sięga.
Carl Jung nazwał to głosem self, czymś większym niż marny fragment, jakim jest nasze ja. Gdy pojawia się to pytanie, nie rodzi się w umyśle logicznym, ale w duszy jako nienaruszalna potrzeba. Życie ma mieć sens, ma mieć ścieżkę, cel, misję. Elizabeth była odnoszącą sukcesy projektantką mody w Nowym Jorku. Pokazy, celebryci, ścisła klientela VIP. Lecz podróż do górskiego Peru odmieniła ją: dziecko w podniszczonym ubraniu, a jego radość poruszyła jej serce. Poczuła, dla kogo ja właściwie żyję. Po powrocie porzuciła wielkomiejski świat mody komercyjnej. Zajęła się designem etycznym, wspierała lokalną społeczność. Ludzie mówili, że zwariowała, ale ona odnalazła prawdziwy spokój. U osób o duszach rzadkich poczucie misji nie wypływa z osobistych ambicji. Jest jak wezwanie ciche, nieokreślone, ale nie do odrzucenia. Jung podkreślał, nie osiąga się oświecenia, wyobrażając światło, lecz czyniąc mrok świadomym. Ci ludzie widzą mroki świata ludzi i własnej duszy. Nie mogą odwrócić wzroku. Ale to kosztuje izolację. Czują się obcy, nawet pośród swoich. Nie przez pychę, nie żeby się wyróżniać. Ich język to głębia, a świat operuje na powierzchni. Czują i mówią to, czego większość nie pojmuje. Zastanawiają się, czy ze mną coś jest nie tak. Według Junga to naturalny etap indywidualizacji. Im bliżej self, tym dalej od zbiorowych wzorców. Samuel, psycholog z Niemiec, czuł przez całe życie, że jest nie z tego świata. Wolał Junga od dyskotek. Czuł się niepoprawny. Aż pewien profesor powiedział, może nie należysz do tego starego świata, masz stworzyć nowy. Od tamtej chwili przestał wątpić i odnalazł swoją ścieżkę, pomagając innym wyjść z egzystencjalnego kryzysu. Jung zaznacza, że osoby ze sferą misji często idą samodzielnie. Są starymi duszami nie dla tłumu, ale jako jego przebudzenie. To ich obcość przypomina, to nie przez przypadek tu jesteś. Jeśli czujesz się jak Elizabeth, sukces z pustką w środku, lub jak Samuel niezrozumiany, ale nie mogący odwrócić się od głębi wiedz, nie jesteś sam. Nie jesteś zagubiony. Jesteś mocniej przed ludźmi, których nie ma. Może jesteś wcieleniem archetypu Junga, poszukiwacza, uzdrowiciela, wędrowca duszy. Dlatego jeśli nosisz w sercu wielkie pytanie, jeśli czujesz siebie jako outsidera w głośnym świecie, bądź cierpliwy.
To nie błąd. To znak, że twoja podróż naprawdę się zaczyna. Jedną z najrzadszych cech, które Carl Jung uważał za święte, nie była inteligencja ani talent. To była autentyczność. Dla osób o rzadkiej konstrukcji psychicznej autentyczność to nie cecha. To kompas. To wewnętrzne, tak często cichsze niż głosy świata, ale zawsze prawdziwsze. Nie żyją po to, by zadowalać innych. Nie po to, by stać się wersją, jakiej od nich oczekują. Żyją po to, by wrócić do siebie, nawet jeśli oznacza to samotność, niezrozumienie, a czasem odrzucenie. Bo życie wbrew sobie, tylko po to, by być kochanym, nie znaczy tyle, co życie w zgodzie ze sobą, nawet jeśli oznacza to, że kochasz się tylko ty. Rebeka, niezależna artystka muzyczna, dostała propozycję kontraktu z wielką wytwórnią w Los Angeles. Wystarczyło zmienić styl. Zaśpiewać o tym, co dobrze się sprzedaje. Odmówiła. Powiedziała, nie potrafię śpiewać o czymś, czego nie czuję. Wolę śpiewać dla setki osób jako sobą, niż dla milionów, którym wieczorem nie mogę spojrzeć w oczy przez lustro. To nie tylko manifest artystki. To definicja autentyczności. Jung wierzył, że tylko ten, kto odważy się spojrzeć w swój cień, może naprawdę żyć w świetle. Tacy ludzie wybierają prawdę zamiast akceptacji. Autentyczność, nawet jeśli boli. Odrzucają maski. Relacje na pół gwizdka. Drogę na skróty, jeśli trzeba za nią zapłacić duszą. Nie dlatego, że są dumni, ale dlatego, że wiedzą, tylko prawda może uleczyć siebie i innych. Jung mówił, lepiej być całością niż iluzją doskonałości. Rebeka, Samuel, Elizabeth to żywe odbicia tej myśli. Ale życie w prawdzie nie oznacza, że zawsze są silni. Są dni, kiedy się łamią, noce, kiedy wątpią, ale nie uciekają. Nie gaszą swojego światła, bo kogoś razi. Akceptują proces, ten proces, który Jung nazwał indywidualizacją. To nie droga idealna, ale droga święta w stronę swojego prawdziwego ja. Ich autentyczność ma siłę przyciągania. Nie starają się zaimponować, ale zostają w pamięci.
Nie dlatego, że są doskonali, ale dlatego, że są prawdziwi. To ci, z którymi możesz pomilczeć, przy których możesz się rozpłakać bez tłumaczenia się. Nie oceniają, nie nauczają. Po prostu są, jak lustro, w którym ty też możesz być sobą. Największa lekcja, jaką dają ci rzadcy ludzie, nie leży w ich mądrości, ani w talencie, lecz w ich odwadze żyć zgodnie z własną naturą, w świecie, który nieustannie mówi: bądź kimś innym. Przypominają nam, nie musisz pasować, by mieć wartość. Nie musisz być zaakceptowany, by być kochanym. Musisz tylko odważyć się zostać ze sobą w ciszy i posłuchać głosu, który naprawdę jest twój. Jeśli odnajdujesz się w tych słowach, jeśli czujesz, że jesteś zbyt głęboki, zbyt wrażliwy, zbyt inny dla tego świata, to być może wcale nie jesteś zagubiony. Może po prostu idziesz własną ścieżką, niełatwą, ale prawdziwą. I jeśli kiedykolwiek zapytasz, czy ktoś jeszcze czuje to, co ty, odpowiedź brzmi taka: jest nas więcej. A może właśnie dzięki twojej autentyczności ktoś inny znajdzie odwagę, by też zacząć być sobą.